Witam piratów i piratki. I tak mi przy-, przyszło do głowy. Trochę o wdzięczności chciałem powiedzieć. Ponieważ jadę sobie samochodem ekonomicznym swoim, który wcale nie jest jakimś wypasioną furą. W ogóle mi nie zależy na tym. Cieszę się z tego, co mam. Że w ogóle mogę jechać, ponieważ, kurczę, w zasadzie miliardy pewnie ludzi w ogóle nie mogą nawet marzyć o czymś takim, co my mamy i uważamy, że to nam się należy jak psu Buda, co nie jest prawdą. W pewnym sensie skonstruowaliśmy systemy, które stosują przemoc, stosowały przemoc od zawsze w naszym imieniu, żebyśmy mogli mieć tak zwane czyste sumienie. Więc no, wydaje mi się, że tutaj w tej kwestii to dla każdego człowieka, dla każdego człowieka, który jest świadomy, to jest po prostu oczywiste, no, że tak to funkcjonuje, tak, że tak stworzyliśmy ten tak zwany system. I z drugiej strony nie myślę w tych kategoriach, że to jest tylko złe, ponieważ udało nam się stworzyć świat, który i tak ma w sobie dużo więcej spokoju i pokoju niż te światy, które są kompletnie pozbawione tego. Tak? Myślę, że na przykład teraz dobrym przykładem jest Ameryka Południowa, jest Wenezuela, a teraz Peru. Tak, tutaj macie artykuły. Jest wiele takich miejsc na ziemi, gdzie po prostu już, które weszły już w tą fazę chaosu takiego konkretnego, tak? Takiego ograbiania wszystkiego, niszczenia. I to, to jest tak naprawdę przerażające, tak? Że człowiek potrafi być tak irracjonalny, tak? I to jest dlatego właśnie taka utopia anarchistyczna, że wystarczy zniszczyć system i wszystko się ułoży, jest po prostu kompletną farsą, bzdurą. Ponieważ my nie potrafimy korzystać z, z takiej wolności, tak? Ponieważ rządzą nami takie najbardziej prymitywne instynkty i po prostu kiedy w momencie, kiedy znika ten but, zaczyna się po prostu ostra jazda, no. Niestety tak to wygląda. Dlatego po prostu bycie antysystemowcem, no w taki naiwny sposób, no to jest po prostu generalnie recepta na przemoc.
Więc do momentu, kiedy każdy z nas nie dojrzeje na tyle, żeby po prostu wziąć odpowiedzialność za swoje myśli, słowa i działania i właśnie przejawiać tą troskę i współczucie, widzieć po prostu samego siebie, tak? Obserwować samego siebie, widzieć po prostu, jakie mamy intencje, co robimy, jak się oszukujemy, bo to jest też kolejny case, czyli po prostu to, że możemy robić jedno, mówić drugie, myśleć trzecie i nie mamy z tym problemu. Tak zwany daleko posunięty dysonans poznawczy. Wewnętrzny dysonans, tak? <clears throat> Więc moim zdaniem właśnie tutaj kluczem jest wracanie do wdzięczności, do przyjrzenia, takie przyjrzenie się swojemu życiu i docenienie tego, co już mamy, co udało nam się pozyskać, ale w mniejszym stopniu te wszystkie dobra materialne, które i tak będziemy musieli porzucić, a w większym stopniu po prostu tą naszą mądrość, tak? I to zdobywanie wiedzy, ponieważ wydaje mi się, że to, to jest w tym życiu najważniejsze. Że to jest coś, to jest dobra, najlepsza inwestycja, tak? Bo się okazuje w takich czasach, w jakich żyjemy i w takich okolicznościach, że to, co mamy, możemy w jednej chwili stracić, tak jak to straciło wielu ludzi na całej ziemi w ostatnim czasie. Teraz dobitny przykład Ukraina. Ludzie w jednej chwili po prostu musieli się spakować do jakiegoś plecaka i, i tyle, no. I po prostu ruszyć przed siebie w nieznane. Więc warto się uczyć czyjegoś doświadczenia, tak, żebyśmy nie musieli doświadczyć tego samego, bo to jest to, to czego nam brakuje, tak, jako gatunkowi. Bo gdybyśmy potrafili mieć na tyle rozwiniętą empatię i jakąś wyobraźnię, wrażliwość, to byśmy już dawno, zamiast po prostu wydawać hajs teraz na zbrojenia, tutaj migawka artykułu, no to byśmy zainwestowali to po prostu w te palące problemy, właśnie jak na przykład ochrona środowiska, habitatu, w którym żyjemy, głód, tak, bo to jest ogromny problem i narastający problem i to jest problem, który może zapukać do naszych po prostu kryształowych drzwi. Wcześniej czy później, tak? O czym nie chcemy wiedzieć i nie chcemy po prostu pamiętać. Więc jeszcze raz ta wdzięczność, wdzięczność, jeszcze raz wdzięczność, nawet za te trudne doświadczenia, bo ja osobiście w moim życiu nauczyłem się właśnie przede wszystkim cenić to, ponieważ z tego ewolucyjnego punktu widzenia często jest tak, jak mówił Sansanim, taki mistrz zen, Dobra sytuacja bywa złą sytuacją, a zła sytuacja bywa dobrą sytuacją, ponieważ często zła sytuacja albo cierpienie przypomina nam o tych najważniejszych kwestiach po prostu, o tych podstawowych rzeczach, o których po prostu w momencie, kiedy za dobrze nam idzie, stajemy się aroganccy, zapominamy, no. I wtedy przychodzi tak zwana korekta kursu, przychodzi taki paradygmat ewolucyjny w naszej świadomości i nas po prostu z tego budzi, zabierając nam te wszystkie zabawki, ten ciepły, puszysty dywan spod nóg. I wtedy, o dziwo, uczymy się najwięcej, tak? Więc mi się wydaje, że to, jak, nie, nieważna jest sytuacja, tak? Nieważne skąd wieje wiatr, tak? Ważne jak się ustawisz. Więc tak samo jest tutaj, no. Nieważne jaka jest sytuacja, ważne jest to, co my z tym zrobimy, no. I na ile po prostu będziemy w stanie być obecni i nie uciekać przed tym, co się wydarza, no. Pamiętając o tym, że mamy, tak jak mówiłem tam w jednym z vlogów, mamy w sobie ten po prostu potencjał cienia, tak, niezintegrowany. Czyli po prostu nie znamy siebie w takich wymagających okolicznościach. Znamy siebie po prostu z, ciepla-, z takich warunków cieplarnianych, z takiej hodowli, z udomowienia, z klatki, a nie znamy siebie w momencie, kiedy po prostu tych rzeczy już nie będzie, tak? I kiedy będziemy musieli totalnie odpowiadać za, za to, co robimy, bo okaże się, że po prostu nie ma już służby bezpieczeństwa, że tak powiem w cudzysłowie, która nam ma pomóc, tak? Już nie, nie będzie rządu. Miejmy nadzieję oczywiście, że tego nie dojdzie. Miejmy nadzieję, że to jest taka lekcja ostrzegawcza, że to są ćwiczenia, a nie już realna, że tak powiem, ewolucyjna wojna o świadomość. Aczkolwiek obawiam się, że to właśnie może tak być bardziej. Że już ten etap ćwiczeń mamy za sobą, tak? Już ten poligon doświadczalny, kto miał skorzystać, to skorzystał. I teraz przychodzi sprawdzenie, kim tak naprawdę jesteśmy w okolicznościach, które już nie są tak cieplarniane. Bo tak jak się mówi, że wojna ukazuje po prostu wszystko to w nas, co najlepsze i najgorsze. Więc wydaje mi się, że to jest To jest to. To jest właśnie to, co się dzieje. Więc w momencie, kiedy mamy osadzenie w realnej podstawie, czyli po prostu w świadomości tego, że to nie tylko chodzi o to, żeby się tutaj urządzić, a w zasadzie w ogóle nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby po prostu zdobyć jak najwięcej doświadczenia, jak najwięcej mądrości i rozwinąć jak najwięcej współczucia, bo po prostu pójdziemy dalej, no. Ta podróż się nie kończy po prostu w tym przedziale. Ten pociąg jedzie po prostu bez początku i bez końca, tak? I w momencie, kiedy my po prostu próbujemy sobie ułożyć tutaj bezpieczną przystań, to nagle ta rzeczywistość uzmysławia nam, że to po prostu jest niemożliwe, no i wake up, Neo, tak? Nie ma powrotu już do bycia Andersonem, tak? Po prostu nie, jak się odpiąłeś, no nie możesz się przypiąć, no. Więc pytanie, ile rzeczywiście, ilu z nas się odpięło po prostu od tego i już nie jest tak przywiązana do formy. Bo to trochę jak Gombrowicz, to był jego temat, Witold. On cały czas pisał o formie, a tutaj mówię o formie takiej, o po prostu religii materializmu, tak, która nas pochłonęła. Że Bogiem tego świata jest dolar albo cyfrowa imaginacja, której przypisaliśmy wartość. I wszyscy za tym gonią i jak zaczyna tego brakować, to rzucają się sobie do gardeł, tak? Zapominając o tym, że przychodzimy nadzy, tak? I odchodzimy nadzy, no. Niczego nie zabierzemy. I cała ta walka o to się okaże po prostu kompletnie bezużyteczna. I moim zdaniem w tym kluczowym momencie to jest właśnie to, co jak wykorzystaliśmy ten swój czas. Nie co zgromadziliśmy, co mamy, bo to i tak będziemy musieli porzucić, tak? I wydaje mi się, że w momencie, kiedy człowiek po prostu naprawdę pracuje z tymi przywiązaniami i po prostu staje się od nich wolny, albo przynajmniej próbuje, to w takich czasach, w jakich my żyjemy, to jest najlepsza, najlepszy trening, najlepsza praca. Ponieważ my cały czas żyjemy w fikcyjnej przyszłości, tak? Której, która nigdy tutaj, której nigdy tutaj nie ma po prostu, tak? To jedyne co jest, w ogóle jedyne co jest, to jest tylko ta chwila, teraz.
I to, co sobie wyobrażamy, nigdy nie jest tym, co przyjdzie po prostu. I z drugiej strony też nie wiadomo, czy przyjdzie, no. Czerwone światło. Trzeba się zatrzymać, no. Zatrzymać się i po prostu się zastanowić, podjąć jakąś kontemplację. Co dalej? Gdzie jechać tak naprawdę? W którą, w którą stronę? I po co? Więc trzymajcie się ciepło, strzałeczka, cześć i czołem.
Sztuczne fale w oceanie, nadawanie. Sztuczne fale w oceanie, nadawanie.